Dobry wieczór, witam i zapraszam na kolejny konkurs Pucharu Kwiata. Dziś ponownie będą to zawody w Wiśle. Zwycięzcą prologu został Piotr Nowak, drugie miejsce zajął Adam Sosnowski, a trzeci był Damir Kenesz. Aż czterech Polaków uplasowało się w czołowej piątce, ale jak wiemy, Polacy to mistrzowie prologów. W dziesiątce jeszcze m.in. trójka Kazachów, czy też Joel Pulkkinen. Tak prezentuje się dalsza tabela prologu. Zostawcie suba, kciuka i zaczynamy. Marat Kowalczuk na pierwszy ogień. Reprezentant Ukrainy uzyskał w prologu zaledwie 119 metrów. Wczoraj w konkursie mieliśmy także Ukraińca, który nie dolatywał do punktu konstrukcyjnego, 118 metrów. Dwukrotnie osiągnął właśnie Kowalczuk. Teraz 121,5 metra, więc można powiedzieć, że progres jest. Pokonał punkt konstrukcyjny, ale pytanie, czy pokona któregokolwiek z rywali. Kusela. Timo Kusela wczoraj ostatni, 23, ale i tak nie może narzekać, bo 8 punktów wpadło na jego konto. A teraz będzie walczył z Kowalczukiem, 122,5, piękny telemark, brawo Finie, ten skok. Jak na to, kim jest Timo Kusela, jest oczywiście zawodnikiem, który do tej pory startował w Pucharze Łodygi. Naprawdę bardzo dobry. Tadeusz Szymański. Zawodzi ostatnio Polak, ale powiedzmy sobie szczerze, to jest chyba najsłabsze ogniwo polskiej reprezentacji w tym sezonie Pucharu Kwiata. Oczywiście licząc tych stałych kadrowiczów. 121. Lądowanie mizerne i będzie bardzo daleko. A teraz Juri Achmetow. 118,5 metra, teraz zaskoczenie in minus, z pewnością trener Kazachstanu zadowolony z tej próby nie będzie. Czwarte miejsce, czyli ostatnie na ten moment, mimo telemarku, ale oczywiście tutaj odległość była po prostu fatalna. Wolfgang Hauser. Bardzo dobry skok oddał wczoraj. Natomiast dzisiaj skacze także 128 metrów. Mimo tego, że słabo skakał w prologu, to w konkursie się już przełamał. Wczoraj 129 metrów w serii drugiej. To był właśnie ten bardzo dobry skok. W pierwszej miał 125,5, też nieźle, ale bez rewelacji. A teraz Lutz Kluge, wczoraj 11, czyli tuż za Hauserem.
Siódmy zawodnik prologu przed tymi zawodami, ale jak wiemy, Kluge jeśli skacze dobrze w prologu, to skacze słabiej w konkursie. A teraz 131 metrów, słabszy skok w prologu oznacza w jego przypadku lepszy skok konkursowy, 135,8. I wczoraj oczywiście walczyłby o czołowe lokaty w konkursie z takimi skokami, ale dzisiaj te warunki są chyba nieco lepsze. 135,4 w pierwszej serii miał Rafał Wojciechowski, który ostatecznie zwyciężył 135,7. Lider na półmetku Piotr Nowak, a teraz Alijew 121. Przeplata znakomite skoki tymi słabszymi. Kazach na pewno nie jest zawodnikiem, który byłby przynależny do ścisłej światowej czołówki. A teraz Denis Kolesnik. 13 w prologu to była nie lada sensacja. Natomiast czy będzie w stanie to powtórzyć w konkursie? 122. Jak na tego skoczka jest to udana próba i proszę, czwarte miejsce. Nikolaj Karjalainen, on może pokonać Teodora Vogela. Może także dzisiaj powalczyć o top 10. Wczoraj, proszę Państwa, Karjalainen walczył bardzo dzielnie. Siódme miejsce 130,5 i 130,5 także w serii drugiej, teraz 129. Jest radość po skoku, będą także świetne noty i drugie miejsce dla Fina. Rusłan Esimchanow, wczoraj 12 miejsce. Był bliski wyrównania rekordu kariery, czyli 11 miejsca z Trondheim. 123 i 127 metrów. Wczoraj, jak będzie dzisiaj? Niżej nad zeskokiem od rywali. 125. Może się rozkręci na serię finałową. Noty słabe i miejsce czwarte. Dominik Pawlik. Zawodnik numer 14 w konkursie wczorajszym był tuż za Esimchanowem i Alijewem. A teraz, proszę Państwa, 126,5 metra, a więc lepiej niż wczoraj. Ale pytanie, jak zaprezentują się rywale, bo oni też zdają się skakać ciut lepiej. Czwarte miejsce. Vogel wciąż pierwszy, a teraz Tomasz Rosiak, a więc zaczynamy top 15.
130,5 metra w wykonaniu 15 zawodnika świata. Jest, jak widzimy, bardzo zadowolony z tej próby. Jest banan na twarzy. Czwarte miejsce. Dwójka Niemców i Karjalainen w top 3. Aleksiej Gonczarow już ruszył. Miał naprawdę świetne przebłyski. Ale tutaj w Wiśle nie skacze już tak dobrze. 125. I Daniel Müller. Świetnie na progu. 122 metry. Mogło być nieco lepiej, ale wiemy, że Daniel Müller pogrążony jest w głębokim kryzysie. 10. miejsce. I Lutz Kluge, czyli najwyżej sklasyfikowany niemiecki zawodnik w tym sezonie Pucharu Świata. Jeden z dwójki Niemców w top 15. 12 jest Kluge, 13 Miller, to są oczywiście najlepsi Niemcy. Wolfgang Hauser też ma aspiracje, aby do top 15 wskoczyć, ale jego strata do 14 Gonczarowa czy 15 Rosiaka jest kosmiczna. Kluge teraz zawodzi, dopiero 7. miejsce. A tymczasem na belce sadowi się Harry Hiltunen. 649 punktów zdobył przed zawodami w Wiśle. Tyle samo miał wówczas Wojciechowski, ale wczoraj Rafał zwyciężył po raz pierwszy w karierze i z tego też powodu Harry Hiltunen wypadł poza top 10, był 9, spadł na miejsce 11, a dzisiaj prezentuje się słabo, więc także i nie odrobi tych strat do Wojciechowskiego i Kenesza, który również go wyprzedził. Damir Kenesz wczoraj najlepszy z Kazachów i najlepszy zawodnik spoza Polski. Oczywiście mowa o Trondheim, tam był na miejscu piątym. W prologu miejsce trzecie, natomiast wczoraj miejsce czwarte. On oscyluje cały czas w granicach tych miejsc między trzecim a piątym. A teraz Rafał Wojciechowski. Popatrzmy na skok wczorajszego zwycięzcy. Czy to będzie nowa siła w Pucharze Świata? Startował jako zawodnik raczej drugiego szeregu, ale teraz wybił się znacząco spośród stawki. I niedawno pierwsze podium, wczoraj pierwsze zwycięstwo, teraz 130,5. Będzie ciężko, aby dziś wygrać.
Trzecie miejsce na tym etapie rywalizacji. Fogel, Karjalainen, Wojciechowski. A więc tutaj mamy kolejny zawód. Stig Saarinen, reprezentant Finlandii, w konkursie wczorajszym 9. miejsce. Miał jednak szansę powalczyć o podium. Ten finałowy skok mu nie wyszedł. Dzisiaj pierwsza próba 128,5. I to daje 8. miejsce. Joel Pulkkinen, numer 5 w tabeli. Ale jest to zawodnik, który jeżeli w konkursie wczorajszym znakomicie się prezentował, drugie miejsce. Gdyby nie Rafał Wojciechowski, to wygrałby ten wczorajszy konkurs. Dziś 129,5. Dużo słabszy skok. I któremu to da miejsce? Czy będzie w ogóle w piątce? Nie będzie. Ósmy. Michał Żumadiłow startuje w każdym konkursie, reprezentant Kazachstanu. Kazachstan to zresztą jedna z tych nacji, która nie odpuszcza konkursów. Podobnie Polacy, Finowie oraz Niemcy. I to się im oczywiście opłaca. Później w końcowym rozrachunku 132 metry. Bardzo udana próba Żumadiłowa. Jakie będą noty? Te są zróżnicowane od 15,5 do 16,5. Natomiast liczą się te noty po 16,5. No a teraz Piotr Nowak. Na pewno na podium po pierwszej serii będzie Fogel. W top 4 będzie Karjalainen. Tutaj dwie spore niespodzianki. A teraz Piotr Nowak. 130. Na pewno nie obejmie prowadzenia w konkursie. To będzie, proszę Państwa, dopiero miejsce ósme. No, czyli tak jak wczoraj mówiłem, Hakuba to jest skocznia, która często potrafi zaskakiwać. A więc ten konkurs w Wiśle na pewno będzie bardzo ciekawy do końca. Adam Sosnowski, on wczoraj padł ofiarą Wisły. Dzisiaj też bez rewelacji. 130. Ale dzięki dobrym notom będzie czwarty. Fogel, Karjalainen, Żumadiłow to jest top 3 na półmetku, później Sosnowski, Wojciechowski, Damir Kenesz szósty, w dziesiątce jeszcze Hauser oraz trójka Polaków.
Tadeusz Szymański, Patryk Szczepaniak.
A serię finałową rozpocznie skokiem swoim Juri Achmetow. 19. zawodnik prologu, ale dopiero 23 w serii pierwszej. W prologu miał 123 metry. W pierwszej serii jakby zapomniał, jak się skacze i tylko 118,5. Teraz 119.
Walczy o utrzymanie miejsca w kadrze Kazachstanu. Tamta konkurencja jest spora. Jeszcze wszystko zależy od tego, czy będzie w stanie wywalczyć sobie miejsce. Marat Kowalczuk na Mistrzostwa Świata w lotach będzie miał z pewnością Achmetow problem, aby pojechać, aby tam startować wraz z trójką innych kolegów. Kowalczuk tradycyjnie również w dolnych rejonach tabeli, ale o 0,2 lepszy od Achmetowa. Tadeusz Szymański zbiera skrzętnie kolejne punkty Polak. 121,5 metra, wyjdzie na prowadzenie. Ale czy to pozwoli mu wyprzedzić któregokolwiek z rywali? Zobaczymy. Nota łączna 231,5 punktu. Teraz z kolei Walichan Alijew. 124,5 metra. Bardzo udany finałowy skok Alijewa. Może teraz żałować, że nie skoczył tak dobrze w serii pierwszej, bo wtedy miałby naprawdę dobrą pozycję w tym konkursie. Daniel Miller. 121, słabszy drugi skok niż ten pierwszy i może swojego miejsca na półmetku nie utrzymać. Drugi przegrywa zatem z Alijewem, a teraz Denis Kolesnik. Zaskakująco dobry pierwszy skok, 18 miejsce. Ukraińcy niejednokrotnie są w stanie nas zaskakiwać w tym sezonie. 121 i czwarta lokata. Harry Hiltunen.
124,5 metra, poprawił się o pół metra, zatem reprezentant Suomi. Wystarcza to, by objąć prowadzenie i by dzisiaj być minimum na miejscu 17. A co robi na 16 pozycji na półmetku Timo Kusela? Wszyscy się zastanawiamy. Wielka rewelacja pierwszej próby. Mimo że w prologu był przedostatni, to dzisiaj dzielnie walczy o kolejne punkty. Wczoraj także miejsce ostatnie, a dzisiaj 118,5 metra w finale, ale ostatni na pewno nie będzie. Z pewnością dwójkę rywali będzie wyprzedzał. 227,8, piąte miejsce, a zatem kończy w top 20 dzisiaj Kusela. To oczywiście jego najlepszy start w karierze. Ruslan Esimchanow. Dwa ostatnie starty to miejsca 11 i 12. Dzisiaj 125 i teraz 120,5 i to będzie gorszy występ niż te ostatnie, ale wciąż będzie to top 20. Lutz Kluge. 126,5 zarówno w prologu, kiedy to był siódmy po takiej próbie, jak i po pierwszej serii, kiedy to zajmuje miejsce 14. I tak samo jest w serii drugiej, ale słabe lądowanie i na pewno Kluge prowadzenia nie obejmie. Chociaż 51 punktów otrzymuje od sędziów i to właśnie on jest przed Harrim Hiltunenem. Gonczarow, ciekawy zawodnik na pewno. Skoczek, który utrzymuje się w top 15 klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, a teraz 124 metry w finałowej próbie pozwolą mu utrzymać się w 20, a nawet, proszę Państwa, będzie w najgorszym razie 14. 130 metrów Stiga Saarinena. Duża przewaga nad Lutzem Kluge i Aleksiejem Gonczarowem. A to, proszę Państwa, Joel Pulkkinen, 11. zawodnik serii pierwszej. Skoczek, który dzisiaj lekko zawiódł tym pierwszym skokiem.
Nic nie zwiastowało, że nie będzie go w top 10. Teraz 130 z ładnym wypadem i tutaj na pewno należą się brawa. Także i od sędziów należą się te brawa i otrzymuje je 55,5 punktu i oczywiście prowadzenie. Dominik Pawlik. Wraca do dobrego skakania Dominik, ale pytanie, czy będzie stabilny. Dziewiąty także w prologu i teraz 129,5 metra. Wielkie brawa dla Pawlika. Ależ rewelacyjny konkurs. Drugie miejsce przegrał notami z Pulkkinenem. Ale dobrego konkursu nie notuje póki co Piotr Nowak, który atakuje z dziewiątego miejsca, 127 punktów. Nota, która patrząc na wyniki prologu dawałaby miejsce szóste. Konkurs jednak stoi na nieco wyższym poziomie. 131. Poprawa o metr w wykonaniu Piotra Nowaka. Noty od 16 do 16,5 punktu i dopiero trzecie miejsce, a więc nie jest pewny nawet tego, że będzie w top 10. Fatalny konkurs Nowaka, słabo w pierwszej serii skakał także Tomasz Rosiak. Zobaczymy, czy w drugiej odrobi. O nie odrobił, 126. Absolutnie tutaj nie można mówić o kryzysie Polaków. Jest to zapewne pojedynczy, gorszy start biało-czerwonych, no ale też są plusy, jak chociażby świetny start Dominika Pawlika. Wolfgang Hauser. Niby przed własną publicznością prezentują się Polacy, ale jednak nie widać tej przewagi związanej z rodzimą skocznią. Wolfgang Hauser 121, no u niego to już w ogóle niczego nie widać, bo o ile pierwszy skok miał świetny, o tyle teraz jakby zapomniał o tym, że jest skoczkiem szerokiej światowej czołówki. Pulkkinen już w najgorszym razie siódmy, a przed nami Damir Kenesz. Był trzeci w prologu, więc jest to zawodnik, który może powalczyć o podium pierwsze w karierze. Był piąty, był czwarty, ale podium jeszcze nie ma. 126,5 i nie będzie tego podium w Wiśle, bo ten konkurs ukończy co najwyżej top 10. Rafał Wojciechowski.
133 metry teraz w wykonaniu Rafała Wojciechowskiego. Bardzo rygorystycznie oceniony przez arbitrów, ale mimo tego wyprzedza Joela Pulkkinena. A to z kolei Adam Sosnowski, który znowu jest poza podium. Przynajmniej po pierwszej serii. Zobaczymy, jak będzie po finale, bo on jest jeszcze gotów dzisiaj wygrać. 137 metrów. A zatem Adam Sosnowski może dzisiaj śmiało powalczyć o wygraną. 269,6 punktu. Kapitalna finałowa próba w wykonaniu Polaka. I czyżbyśmy właśnie oglądali skok zwycięzcy? Takiego skoku dzisiaj nikt nie oddał. Ale jest jeszcze trójka zawodników. Żaden z nich nie jest Polakiem, co ciekawe. Michał Żumadiłow 132 w pierwszym skoku. Teraz musi skoczyć około 136 metrów. A skacze 130. Będzie wysoko, to na pewno. Na podium Adam Sosnowski. Na trzecim miejscu w tym momencie ląduje Żumadiłow. Pierwszym oczekującym na podium jest Rafał Wojciechowski, a to Nikolaj Karjalainen, sensacyjny lider, wicelider po serii pierwszej. 129 metrów w pierwszym skoku, teraz także 129, jest telemark, na tym sporo zyska. Czekamy na werdykt sędziego, czy będzie drugi. Jest drugi Nikolaj Karjalainen, a zatem pierwsze w karierze podium dla reprezentanta Finlandii. Zaczynał jako skoczek Pucharu Liścia. A tymczasem w Wiśle świętuje pierwsze podium w karierze. Kolejny Fin z podium w tym sezonie. Theodor Vogel, lider na półmetku rywalizacji, 131 metrów teraz. 130,5 jest telemark, ale poprzeczka zawieszona wysoko przez Adama Sosnowskiego. Jednak Theodor Vogel i pierwsze zwycięstwo dla Niemców okazuje się być dzisiaj faktem. Cieszy się Theodor Vogel.
Adam SOS,
Drugi Adam Sosnowski, który przegrał 1,4, o 60, przepraszam, z Theodorem Vogelem trzeci, Karjalainen czwarty, Wojciechowski piąty, Żumadiłow.
Tomasz Rasiak, Rafał Wojciechowski, Tadeusz Szymański, Patryk Szczepaniak, Nikolaj Karjalainen, Joel Pulkkinen, Roman Heikkilä, Stig Saarinen, Harri Hiltunen, Paul Schmidt.
Dzisiaj także bardzo dobre starty Dominika Pawlika, który zajął miejsce siódme, czy też Timo Kuseli, który był 20.
Spójrzmy sobie teraz na klasyfikację generalną. Oczywiście ta klasyfikacja właściwa będzie dostępna na serwerze Discord, do którego link jest podany w opisie, ale tak, popatrzmy sobie. Sosnowski pierwszy nadal, Nowak drugi, Huaru trzeci, Żumadiłow czwarty, piąty Pulkinen w piątce, zatem bez zmian. Na miejsce szóste wskakuje Rafał Wojciechowski. Potem są jeszcze w dziesiątce Saarinen, Wasser, Kenesz i Ebner. Tutaj druga dziesiątka. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam na kolejne produkcje. Do usłyszenia.